Norze?
Pisanie jest jakąś moją naturalną funkcją życiową i ja kocham to robić i potrzebuję yy, pisać. Natomiast ja nie jestem stworzona do takich sytuacji życiowych, w, jakich, jak, w jakiej teraz jestem.
Niestety już się pani w niej znalazła, to jeszcze będzie jakiś czas trwało, czyli tak naprawdę chciałaby się pani w jakiejś mysiej dziurze schować, tak?
No.
<laughs> Ale skoro taka nagroda, która nam by się wydawało, musi przynieść pisarzowi wielką radość, tej radości pani nie przyniosła, to co pa...
Nie, ja się cieszyłam strasznie, ja się bardzo cieszyłam, ale to bardzo szybko minęło. <laughs>
A potem co zostało?
Seks, macierzyństwo.
Seks, alkohol, narkotyki.
Nie, nie, ja pytam poważnie. Macierzyństwo, seks, obserwacja.
No, ja jestem bardzo wplątana w rzeczywistość na tej zasadzie, że muszę codziennie wstać o szóstej piętnaście, zrobić dziecku mleko, założyć mu kapcie i po prostu ym, bardzo ratuje mnie to przed szaleństwem i przed autoerotyzmem i, i myśleniem wyłącznie o tym, co kto o mnie napisał w internecie.
No i to jest chyba najlepszy moment, żeby przypomnieć fragment pani najnowszej książki w wydaniu wokalnym, bo to yy, pozwoli zapytać, czy to właśnie o to chodzi, czy o tym nam pani przed chwilą odpowiedziała. Pani Aleksandra Popławska, prosimy.
O, ona, ona, ona gotuje wodę, wodę, wodę. W wyścigu szalonym z dziecka swego głodem. Para rozwiewa jej włosy, szlafroka szarpie poły, więc ludzie spokojnie odłóżcie te widelce, te noże. Ona nigdy, już nigdy nie napisze żadnej książki.
Od czasu, gdy byłem w pani wieku, a to było w poprzednim wieku, y, mam w pamięci taki fantastyczny wierszyk Bursy, który pani też na pewno zna, o poecie, który cierpi za miliony, prawda? Od dziesiątej do trzynastej dwadzieścia, o jedenastej dziesięć uwiera go pęcherz.
Aha. Wylej to wiadro ze szczyną.
Przeczytam do końca, bo to piękny utwór, dobrze?
Dobra.
Wychodzi, rozpina rozporek, zapina rozporek, wraca, chrząka i apiać cierpi za miliony. Pani cierpi za miliony od y, dziesiątej do trzynastej dwadzieścia. Jakoś pani sobie organizuje to cierpienie?
Nie, ja cierpię cały dzień. Mimo że mam dwadzieścia trzy lata i mam dziecko, dom i nagrodę Nikę, <laughs> to ciągle przeżywam młodzieżową udrękę wynikającą z kontaktu z rzeczywistością.
A jak pani widzi takich, tak jak my tutaj mamy na widowni, Kwaśniewski, Wałęsa, Tusk, Lepper, Giertych, Kaczyński, to boli też?
No tamci mnie trochę bolą.
<laughs> Papierowi panowie.
Pani Doroto, a taki drugi jest mój ulubiony wiersz Bursy. Pani lubi Bursę na pewno, nie?
No, to takie moje wzruszenia, kiedy miałam dwanaście lat. <laughs> Jak miałam dwanaście lat, to nauczyłam się tego wszystkiego na pamięć i tak zrealizowałam tą sympatię do Andrzeja Bursy swoją.
Ja chciałbym być poetą, bo dobrze jest poecie, bo u poet...
Bo u poety jakiś tam sweter i piesek seter.
Nowy sweter. Oczywiście. I dobrze żyć na świecie.
I dobrze jest na świecie.
Do, ale czy rzeczywiście dobrze, czy lepiej by było y, sprzedawać w Pucku dorsze?
<laughs> O, teraz, teraz jest to rzeczywiście bardzo ponure wyobrażenie, że mogłabym w Pucku sprzedawać dorsze.
Powinniśmy pani Dorocie powiedzieć przed programem, pani Dorotę zapytamy, w czym jest problem ze światem. Nie wiem. To powie pani tak, Giertych, Bosak, te, co tam byśmy jeszcze, no nie będziemy już innych nazwisk wymieniać.
Tusk, Rokita, wszyscy po prostu, nazwisk jest skolka ugodno.
Tu Rokita. I wtedy pani by się nauczyła, przyswoiłaby to pani.
Nie napiszcie mi przed programem, na, na, napisalibyście mi na kartce. Mówienie nie jest moim żywiołem. Po prostu ja nie umiem jednocześnie myśleć i mówić. Umiem myśleć i pisać. I wtedy y, czuję, że umiem wyrazić to, co czuję.
Może to jest tak, że już wielu osobom w Polsce i nam także się wydaje, że przed nami siedzi y, następna Szymborska. Szymborska numer dwa albo Miłosz numer dwa. A tymczasem przed nami siedzi lekko przestraszona młoda osoba, y, która w ogóle nie ma ochoty przyjmować takiej roli.
No bo nie mam ochoty. Ale powiedzcie, czy Wisława Szymborska ma ochotę?
Zakończmy tę męczarnię. Po prostu mamy takiego wieszcza, na jakiego żeśmy zasłużyli, Jacku. I teraz
Ale ze mnie drzecie łacha. <laughs>
Co robimy? Proszę Państwa, teraz pani Dorota chwilę odpocznie, za chwilę y, zapadnie wyrok, ale przed wyrokiem reklamy.
Piotr Najsztub.
Jacek Żakowski, czas na werdykt. Wysokie jury nie zdążyło go jeszcze ustalić, więc będziemy teraz się namyślali. Który z tych prezentów, pani zdaniem, najlepiej się nadaje dla Doroty Masłowskiej dziś? Na który sobie zapracowała?
Myślę, że trójka.
Dlaczego?
Wydaje mi się, że przyda się pani Dorocie przy przygotowywaniu mleka na przykład dla córeczki.
Aha, ale to jest jakaś uszczypliwość, że tym się powinna zajmować raczej niż czym innym?
Nie, wydaje mi się, że nie.
A pani jak myśli?
Myślę, że jedynka.
Jan Rokita? Nie mam zdania w tej sprawie. A pani?
Ja bym powiedziała, że numer dwa.
Dlaczego?
Dlatego, że uważam, że pani Masłowskiej należy się odpoczynek. Od tych wszystkich noży, potworów z Loch Ness.
Głosujmy, głosujmy, tak.
Głosujemy, tak?
Ja będę sekretarzem tego głosowania.
Piotr liczy.
Kto jest za prezentem numer jeden? Prosimy trzy osoby.
Kiepsko, kiepsko.
Za dwójką.
Rok pięć, siedem, dziewięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, siedem.
No, już wyrok zapadł, widzę.
No dobra, za trójką. Cztery złośnice, tak?
<laughs>
A więc bezapelacyjnie wygrał prezent, który wręczymy niezwłocznie pani Dorocie Masłowskiej, prezent numer dwa.
Czy pani wie, co to jest?
<laughs> Zasłanie. Izolacja, izolatka.
A, a może to jest kraina szczęścia?
Ale czuję, że został użyty curry do przygotowania tego.
Czyli to jest no, nie, nie, nie tylko symboliczne, ale i też
Pięknie pachnie.
I też spożywcze.
pachnące. Spożywcze jest.
Prosimy, żeby zechciała pani to przyjąć od naszych widzów.
No bardzo to miłe. <laughs>
Ja myślę, pani Doroto, tak, bo to można różnie.
Naj...
Myślę, że młode damy były jednak troszkę złośliwe. Takie mam wrażenie.
Aha.
A ja myślę tak, że to jest kraina szczęścia. To jest super luksusowy hotel gdzieś na dalekich Karaibach
Różnie to można interpretować. Czy to imbir?
Proszę nie niszczyć.
albo gdzie indziej, obsypany imbirem i wszelkim luksusem.
Naj, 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 najprzyjemniej pani będzie tutaj. Myślę, że to jest to miejsce.
A chyba że pani Dorota wolałaby w cieniu, który jest po tej stronie.
I co? No, nie gadać, pisać, prawda?
No.
Nie męczyć się, nie przerażać.
No.
I jak najmniej potworów widzieć.
Nie spać, zwiedzać.
Droga Nike, no dziękujemy za tą przerażającą wizytę w studio. Mam nadzieję, że... A panie tak, zapraszamy, możecie pogratulować osobiście naszej wieszczce, która nią być nie chce.
No tak, może pani komuś przekaże tę rolę.
Tak.
Tutaj jest dużo kandydatek. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Tak, tak, oklaski się należą, oklaski się należą.
Państwu też dziękujemy, prawda?
Państwu dziękujemy, zapraszamy za tydzień.
Jak zawsze, w środę o dziewiątej wieczorem, a w czwartek o ósmej, jeżeli ktoś z państwa woli oglądać w czwartek, prawda?
Tak jest. Lisek, idziemy.
I miałeś nie hałasować. Mówiłem, żebyś nie hałasował. No i jak, Piotrek?
No, ciężka, ciężka. Niech napisze.